Cześć, siemanko, Chochlik z tej strony, a dziś zapraszam Was na kolejną dawkę donate'ów.
Czasu jeszcze, także możecie zamawiać też telefony.
Wierny fan wysłał osiem złotych. Witaj kochana Elu. Dawno mnie tu nie było. Co u ciebie? Staram się śledzić twoje poczynania, ale nie zawsze mam czas. Kocham cię Elu. Niestety nie mieszkam już w pięknym Gorzowie. Kochamy cię Elu. Jesteś najlepsza i jebać hejterów.
Dziękuję bardzo za donata.
Michael just tipped two dollars.
Do siebie.
Eli, bardzo martwię się o ciebie. Torbiele ropne, hemoroidy, nietrzymanie stolca i polipy odbytu. To brzmi strasznie. To było gówno, a nie bigos.
Kupajodła wysłał osiem złotych. Dlaczego mówisz, że jesteś przedsiębiorcą, skoro zawiesiłaś dzielność firmy? Dlaczego przedstawiasz się youtuberką, skoro nie masz kanału na Y T? Wierny fan wysłał osiem złotych. Elu, ty się w ogóle nie starzejesz. Jesteś jak milion dolarów. Coś wspaniałego w tym wieku. Jedziesz kochana. Jaką pielęgnację stosujesz? To chyba nasza polska ziaja? Promieniejesz. Pozdrawiam cię z jebanych ciapackich Niemiec, a nie mojego Gorzowa.
Dziękuję bardzo. Ty, ten wokalista miał problemy.
Wierny fan wysłał osiem złotych. Niesamowicie seksownie palisz tego papierosa, Elu. Jak Marilyn Monroe albo piękna dama przedwojennego Krakowa lat trzydzieści. To się wynosi w genach z rodziny profesorskiej. Czy takich manier można się nauczyć, będąc z klasy robotniczej ziem odzyskanych? Kocham Elu.
Michael just tipped two dollars.
Ela z miotłą wysłał osiem złotych.
Elu, chciałbym pozdrowić reporterka, bo wrócił wreszcie po długiej przerwie i jest fajnie.
Cześć Elka, jak tam ci mijają prace społeczne? Czemu jeszcze nie śpisz? Musisz mieć siłę latać z miotłą. Pozdrawiam Elę Wampir i Sisio.
Jak tam pozywanie jej do sądu na trzysta tysięcy złotych?
Dziękuję za donaty po live'ie. Polecam wam.
Elka Słodka Cipka Cycek wysłał osiem złotych. L S jeszcze taka piękna, promieniejesz naprawdę wow, żartuję, weź się za robot stara leniwa ruro, masz kork, a jeszcze zajebana gwiazdka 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 stara kurwo ogorka cip cip. Wierny fan wysłał osiem złotych. Elu, a słyszałaś o takim muzyku jak Magik? Był raperem z Katowic, piosenkarzem Paktofoniki. Takim obytym osobom jak ty nie trzeba tego mówić, ale ta gawieć tego nie wie. Nie zal go, bo to Ślązak Niemiec. Mimo to stał się legendą. Mimo że zdrajca Polski.
<clears throat> To może jakąś jego piosenkę puszczę na live'ie.
Goni Penguiny just tip two dollars. Matka agentka S B, ojciec zaliczał studentom egzaminy za flaszkę, córka alkoholiczka, a wnuczka patuska bez przyszłości. Co za rodzina powalona.
No jak to możliwe, że moi rodzice agenci wychowali mnie w taki sposób, że trzeba kochać Polskę, Polaków i głosować na Prawo i Sprawiedliwość? Jak, jak to możliwe?
Wierny fan wysłał osiem złotych. Elu, puść coś od Paktofoniki, mimo że Magik był Ślązakiem. Bardzo proszę, twoje ruchy w ich rytmie to będzie feeria dla zmysłów. Nie daj się prosić. Kocham cię, Elu. Tyle czekałem, żeby wysłać ci kolejnego donata po przeprowadzce z Polski do jebanych Niemiec.
Tylko nie wiem, co bym tam miała wpisać na YouTube czy Google.
Anonymous wysłał osiem złotych. Ela, jak smakuje denaturat.
Próbuję jakoś analizować ten internetowy hejt i nic nie rozumiem.
Wierny fan wysłał osiem złotych. Puść, kochana, jestem Bogiem. Bujaj się i zatrać w tych rytmach, kochana. Jedziesz, Elu, i jebać tych hejterów. Niech mówią, co chcą. Mam euro i mogę cię wspierać. Daj tylko znak i robię przelew. Jestem Bogiem paktofoniki. Dajesz, Ela, ogień.
Bzuk just tip two dollars. Przez cały lipiec i sierpień dostałaś ode mnie ponad tysiąc sto puszek piwa emotikon pokazanie języka, schowałaś wszystko do piwnicy.
A tak, dziękuję za piwa. Piwa dostał mój ochroniarz za to, że mi pomaga. Bo ja nie chcę mieć żadnego y, zapasu alkoholu w domu. Że ja mogę zrobić, to chyba nie moja wina.
Wierny fan wysłał osiem złotych. Jesteś Bogiem, Elu, kochamy cię, Elu. Jakbym chciał być tam z tobą, a muszę być w tych jebanych Niemczech przez komornika. Pierdolone ciapackie Niemcy, ale tu mnie nie dojadą. Kocham cię, Elu.
Pozdrawiam.
Belwederowska córka wysłał osiem złotych. Cześć Ela, mam prośbę, zatańczysz do piosenki Zastrzel mnie dziś kocham, jak do tego tańczysz zakaz wjazdu, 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 zakaz palenia, zakaz wjazdu rowerów, zakaz palenia, zakaz korzystania z telefonów komórkowych, zakaz palenia, zakaz korzystania z telefonów komórkowych, zakaz palenia, zakaz korzystania z telefonów komórkowych, zakaz korzystania z telefonów komórkowych, zakaz śmie... Mucha Marzena wysłał osiem złotych. Elutku, kochanie, szkoda, że dziś bez Mareczka. Mógłby przyjechać. Pozdrowienia.
Aha, aha wysłał osiem złotych, ty idiotko. Nie widzisz, że największym problem w twoim życiu jeszcze ty sama? Co ty pierdolisz o miłości do Polski? Jeszcze z tylko pasozytem na polskim organie. Gdyby prezes Kaczyński zobaczył, co odpierdalasz, kazalby gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka cię na stosie.
Do skroni
Anonymous wysłał osiem złotych. Ela pasożycie, kiedy w końcu przestaniesz żebrać i pójdziesz w końcu do pracy. Wierny fan wysłał osiem złotych. Przestańcie kurwić na Ele jebane antyfajno polactwo. Ela jest patriotką, głosowała na PiS i pana prezydenta doktora Karola Nawrockiego. Elu, oglądają cię sami lewacy i dlatego ten hejt, opisz swoją sprawę do telewizji W P O L S C E dwadzieścia cztery albo sieci. Mi nie odpisali.
A ja będę dzwonić do was.
Anonymous wysłał osiem złotych. Elu, bardzo proszę o piosenkę, w klapeczkach, na pozytywne zakończenie wakacji. Pozdrowionka. Belwederowska córka wysłał osiem złotych. Ela, włączysz piosenkę Gaja Justyny Steczkowskiej, proszę, mam urodziny dzisiaj.
Tylko nie wiem, czy ja ją mogę włączyć, bo osoby, które mnie restreamują na YouTube, no to będą musiały to wyciszyć. W klapeczkach.
Anonymous wysłał osiem złotych. Pani Elo, jak się pani odniesie do tego, co mówił pani były mas gwiazdka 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 Andrzej ze zapadł wyrok skazujący pania na karę więzienia i czeka pani na przydział miejsca w zakładzie karnym?
No nie słyszałam o tym.
Macie Monica.
Fajnie, fajne macie te piosenki.
Elu, umarłam rok temu. Tak to zleciało. Zakalak Minda. Pojechał dzisiaj do Niemiec dupy podcierać. On nie ma ani włosów i zębów.
Wierny fan wysłał osiem złotych.
Kupo.
Jeśli mogę prosić Elu kochana, puść proszę, nic nie może przecież wiecznie trwać naszej polskiej tragicznie zmarłej Anny Jantar. To z dedykacją dla ciebie, kochana najfroszsza Elu.
Klopecki just tipped two dollars. Ela, puściłaś złą piosenkę. To miało być zapiedałam sobie w klapeczkach.
Papaj emeryt wysłał osiem złotych. Elu, puść proszę Belmonafide. Hype, pozdrawiam starego papaja i fankę majonezu kieleckiego R.
Idę.
Kamilek Badylek wysłał osiem złotych. Jestem tu pierwszy raz. Na czym polegają te live'y? Siedzisz, palisz, pijesz alkohol, jacyś anonimowi frustraci wysyłają własną kasę, by cię obrazić, bo inaczej im kutasy nie staną. I tak aż zsuniesz się pijana pod stół? Czy istnieje jakiś sens tego?
Klepecki just tip two dollars. Ela, puściłaś złą piosenkę. To miało być zapierdałam sobie w klapeczkach. Puść to, proszę.
Ela Gwiazda wysłał osiem złotych. Ela, włącz piosenkę Mam wyjebane, proszę, kocham tekst tej piosenki, a jak do tego zatańczysz, to się utożsamisz z piosenką. B R C I K dwadzieścia dziewięć zero osiem wysłał osiem złotych. Zbanuj tego G W A L C I C I E L podkreślenie P E D A L O W. Obraża cię i wysyła niestosowne propozycje i inne rzeczy.
Zobaczymy, czy się do kogoś zadzwonię.
Wierny fan wysłał osiem złotych. Ela, klapeczki to hymn hejterów i reporteka, nie puszczaj tego. Oni cię wyśmiewają. Puść zamiast tego balad o agencji towarzyskiej z profilu Dziwna Muzyka. To jest hit tego lata. Było nawet na liście Trójki Polskiego Radia. Ela piękna jesteś wysłał osiem złotych. Ela, włącz piosenkę Między regałami, bardzo lubię ta piosenkę i czy zatańczysz do niej twarz wystawiająca język, twarz przesyłająca całusa piosenka Między regałami.
Szuka.
Katano wysłał osiem złotych. Elu, puść piosenkę Małe Szczęścia, wykonuje ją Robert Janson, puść kochana piosenka Małe Szczęścia, Małe Szczęścia, proszę, piękna piosenka. Wierny fan wysłał osiem złotych. Ela, klapeczki to hymn hejterów i reporteka, nie puszczaj tego. Oni cię wyśmiewają. Puść zamiast tego balad o agencji towarzyskiej z profilu Dziwna Muzyka. To jest hit tego lata. Było nawet na liście Trójki Polskiego Radia. Anonymous wysłał piętnaście złotych. Ela, puść piosenkę Mafia Gang. Zasady oczywiste, proszę, mam dziś osiemnaście ske. Ela piękna jesteś wysłał osiem złotych. Ela, włącz piosenkę Między regałami, bardzo lubię ta piosenkę i czy zatańczysz do niej twarz wystawiająca język, twarz przesyłająca całusa piosenka Między regałami.
Boże, nawet przy Boże, nogi ci rozłożę, bierz mnie w odsłonię, mój elo łamanie, a w klasie zatańczymy po czasie, bierz mnie wszędzie i okaż.
Y, zrealizowania.
Wierny fan wysłał osiem złotych. Przestańcie się pode mnie podszywać, zjeby hejterskie kurwy. Tylko jak jestem oryginalny, Elu. Ja z Gorzowa, tylko twój. Puść proszę Touch Me Samanthy Fox. Pewnie to znasz z lat młodości. Kochamy cię, Elu. Musiałaś być hitem Krakowa lej osiemdziesiąt. Kocham.
Tip two dollars. Ela, puścisz jeszcze raz zapierdałam sobie w klapeczkach. Fajna jest ta piosenka. Anonymous just tip four dollars. Hej Ela, puść piosenkę Madonna. Justify My Love. Ona najlepiej pasuje do ciebie. Pozdrawiam. Anonymous just tip four dollars.
Północ minęła.
Hej Ela, puść Justify Me Love Madonna. To YouTube usunie kanał reporterkowi. Ta piosenka jest hipnotyczna.
No nie, no właśnie takich y, przybojów nie mogę puszczać.
Jaguars just tipped two dollars. Ela, proszę, puść jeszcze raz zapierdałam sobie w klapeczkach.
Nie, to zapierdalam sobie w klapeczkach jest kiepską piosenką, już, już nie chcę tego puszczać.
Tajemnica Monica just tipped two dollars. Elu, pozdrów proszę Martę i Sajt. To super dziewczyny z pięknymi cycami. Twoje też są fajne. Cyta wysłała ci blika o tytule Zadzwoń do mnie. Czeka kiss.
Pozdrawiam dziewczyny serdecznie i dziękuję za donata.
Wierny fan wysłał osiem złotych. Błagam Elu kochana Edyta Geppert, szukaj mnie proszę, kocham cię, kocham.
Carol just tipped two dollars. Cześć Ela, zrobiłabyś loda Nawrockiemu. Czego już spierdalasz? Weź się upij i zabawiaj nas. Zrobisz mi loda i proszę pamiętaj, to było gówno, nie bigos.
Ona potrzebuje pieniędzy i muszę występować.
Madonna wysłał osiem złotych. Elu, dlaczego nie chcesz puścić mojej piosenki Justify My Love? Napisałam tę piosenkę, myśląc o tobie. Puść proszę. Możesz też puścić Erotika. Thank you very much, you're so kind. Love, Madonna, Hollywood.
Ale Madonnę blokują na YouTube. A ja chciałam y, zapis tego live'a wrzucić na YouTube. Możemy tylko jakieś takie dziadowskie przeboje puszczać. Blokady na YouTube. Mm, Takie jest życie, no.
Wierny fan wysłał osiem złotych. Blue Monday grupy New Order, kochana Elu, proszę. Luki wysłał osiem złotych. Ogarnij telefon, please.
Jeszcze o coś zapytać? I kończymy.
Wierny fan wysłał osiem złotych. Elu,
A I. Puść proszę na twoim live.
Cię reporterka przytakują.
Będę
Chodź już, bo cię psy dojadą, kochana. Kocham cię. Wierny fan z Gorzowa.
Anonymous just tipped two dollars. Ela własni si przysłali na WhatsApp piosenki, inteligencja artificial, puść proszę.
Wierny fan wysłał osiem złotych. Boże złoty Elu, sprawiasz, że w Monachium mi dyga w majtkach. Zatańcz proszę jeszcze raz.
Anonymous just tipped two dollars. Hej Ela, wysłałem ci zmysłowa piosenka na WhatsApp. Mogłabyś do niej zatańczyć.
Wierny fan wysłał osiem złotych. Poproszę zatańcz do One Night in Bangkok. Błagam, jestem taki napalony i leci mi z niego. Ten różowy kostium mnie tak nakręca.
Ha, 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 ha. Just tip two dollars. Super, że idziesz siedzieć. Tylko co z dokończeniem prac społecznych, których unikasz, bo rzekomo opiekujesz się staruchą. Kolejne zgłoszenia w toku twu.
Słuchajcie, no...
Anonymous just tip two dollars. Proszę Ela, zatańcz do zmysłowej piosenki, która ci przysłałem na facupie.
Będziemy kończyć. Obiecałam na TikToku, że wam pokażę to body.
Wierny fan wysłał osiem złotych. Elu, mam tak twardego, że stoi jak skała. Będę walił myśląc o tobie. Ten kostium robi z ciebie symbol seksu na miarę Pameli Anderson lat dziewięćdziesięciu. Kczam cię. Idę spać. Pierw walenie. Kiedyś wpadnij do Gorzowa. Jeśli można, proszę Every Night Mandaryny tańcz złotkę. Wierny fan wysłał osiem złotych. Spuszczę się myśląc o tobie. Tańcz Elu, kocham cię.
Anonymous just tip two dollars. Ela, puść piosenkę, która ci przysłałem na facupie i zatańcz. Ta piosenka jest bardzo zmysłowa. Proszę.
Go na kradzieży za rękę. Mów, że to nie twoja ręka.
Wierny fan wysłał osiem złotych. Ostatnia piosenka proszę Elu. I Will Survive Gloria Gaynor, wybijaj dupeczką suczko. Dochodzę i idę spać kochana.
W uśmiechu gubiąc sny.
Anonymous wysłał osiem złotych. Twoje dziecko dostało więcej bezpieczeństwa w domu dziecka niż tu u ciebie. Pomyśl o tym, jak otwierasz kolejną butlę. Jak się z tym czujesz? Powiedz nam.
Chwilę śmieszny my. Spróbuj choć raz zasłonić twarz, spojrzeć prosto w słońce, zapytać.
Jan Dąbrowski wysłał osiem złotych. Elu, bardzo ładnie tańczysz, bardzo mnie to podnieca, czy mógłbym cię prosić o zatańczenie do piosenki Radio Flash, oddech świeży śledziowy?
Sprawdź Monika.
Wierny fan wysłał osiem złotych. Elu, ja. Gloria Gaynor. I Will Survive.
Mogłaś!
Karol Nawrocki wysłał osiem złotych. Właśnie odpaliłem twojego live'a i tak jak teraz dawno nie stał. Będę musiał zamówić sobie jakąś byłą podopieczną do pałacu. Będę ją ruchał z myślą o tobie. Szkoda, ale to nie będzie to samo co z tobą. Jesteś taka seksowna, że z kolegami walimy jak pojebani.
Ulubionej.
Wierny fan wysłał osiem złotych. Takiego spustu nie miałem od lat, Elu. Dziękuję ci. Pomyśl o karierze w porno. Kocham cię z Gorzowa.
Kochani, no to dobrze, to chyba już kończymy powoli. Dobranoc, idziemy spać. Ej, widzimy się w niedzielę znowu. Pozdrawiam Was. Całuję. Dobranoc, papa. Dziękuję za donaty, za telefony.
Za to, że mnie oglądaliście. Dziękuję bardzo. Wszystko będzie dobrze, obiecuję wam, tylko musimy się starać. Pa! Kocham was bardzo. Dziękuję za wszystko. Pa, pa.